Witam serdecznie, Maciej Włudzik, W G Kosakowo. No na razie pogody nie pozwalają na to, żeby, żeby tu cokolwiek z tymi młodymi jakieś treningi, wywózki robić, bo są strasznie mocne wiatry od kilku dni. Zresztą to jest dłuższy już czas, nawet nie kilka dni, bo jak albo, albo strasznie wieje, albo strasznie leje. E, czyli od następnego tygodnia mają się troszeczkę te wiatry uspokoić, bo to jest niebezpieczny taki wiatr na wypuszczenie pierwszy raz, raz gołębi z kabiny. Dlatego będziemy to robić, prawdopodobnie będziemy koszować je w poniedziałek na wtorek i jak dobrze pójdzie, to w czwartek na piątek. W czwartek oddziały tu koszują na maratony, no i jest to, te, mówię, też, też taka sprawa, że nie wiem, czy znajdę kogoś do pomocy, czyli może będziemy robić to w piątek na sobotę. Tu akurat trenują wdowce. Moje też na fladze troszeczkę muszę pogonić, bo są po prostu za, za ciężkie, za grube. Ja je karmiłem dosyć mocno. W tej chwili troszeczkę zmieniliśmy system karmienia na te dwa ostatnie loty. Zobaczymy, czy, czy się wróci do, do poprzedniego. Po prostu takie testy. E, <clears throat> ale to mniejsza z tym. Ja e, nie o tym dzisiaj. Pojechałem przed chwilą. E, zaraz. Pojechałem przed chwilą <coughs> tam pod komin. O, zaraz to. Pod komin po obrączki, które tam pan znalazł, e, chodząc tam, czy sprzątają, czy nie wiem, już tam nie wnikałem. E, było kilka jeszcze innych obrączek, ale to ja wziąłem, e, no to mi dał tu tego Wizjona. E, tu obrączka, e, to jest na pewno obrączka tu od nas, to jest obrączka trzydzieści dziewiętnaście sto czterdzieści, to jest gołąb Tomka Nawrota. On zginął, no zginął ładnych, ładnych parę dni temu. I później są dwie obrączki, dwie obrączki, pięćdziesiąt trzy obrączka zeszłoroczna, to podejrzewam, że to może być tutaj też ze wspólnego, i obrączka D V. Muszę to sprawdzić, bo to zeszłoroczne. Później dał mi taką obrączkę z numerem czterdzieści cztery, bo myślał, że to jak coś, jakieś oznaczenie. No i dwie obrączki z tego roku albo z poprzedniego, ale to chyba z tego roku, bo... Ale nie, to mogą być też z poprzedniego, bo w poprzednim roku też miałem całe czerwone z, z tym, z naklejką czerwonym, ale to zaraz zobaczymy. Podejrzewam, że to tegoroczne. Zaraz zobaczymy, czyje gołębie zostaną odbite. Czyli O! Janusz Konop dwieście pięćdziesiąt siedem, czyli obrączka Janusza, to był zjedzony gołąb. I druga obrączka Agnieszka Grabarczyk. Angelika. Angelika Grabarczyk, przepraszam. dwanaście sześćset cztery. No, zginął ten gołąb też całkiem niedawno. O, czyli to są dwie obrączki z tego, z tego sezonu. No, no tak to jest. Podejrzewam, jakby tam porządnie poszukać, to tych obrączek tam by się znalazło jeszcze, jeszcze kilka. No. A my, tak jak mówiliśmy, dzisiaj będę puszczał, no mówię, na te pogody są, są okropne, wieje strasznie, to jest, mówię, strach wypuścić te młode, bo one bardzo mocno, intensywnie już latają. Ale no, no trudno, to, to tu jest, jesteśmy na wybrzeżu, to jest tutaj bardzo blisko zatoka, bardzo blisko Bałtyk, tu są wiatry bardzo mocne, te gołębie muszą niestety się do tego przyzwyczaić. E, wdowcy już trenują no, ponad, ponad pół godziny, czyli za chwilę je ściągnę flagę i otworzymy e, młode. I tak jak powiedziałem, prawdopodobnie pierwsze koszowanie w poniedziałek, wtorek pierwszy trening, e, później prawdopodobnie w czwartek. Nie wiem, czy to zrobię te pierwsze dwa przez system koszowania, gdyż mówię, no e, ciężko tu e, znaleźć ludzi do pomocy. No, gdyby ktoś był chętny, to zawsze zapraszam. Do usłyszenia. Dobry lot. A, i jeszcze wczoraj też zrobiliśmy taki test anten, tam się pisze kilometr, żeby to tam ten czas jakiś tam był. To nie było wywiezienie, bo tam już niektórzy myśleli, że były wywiezione. Nie, to nie o samce. Nie było to wywiezienie, tylko po prostu test anten. Tam odbiło sześćset i parę gołębi. Później jeszcze doleciały dwa czy trzy, jak już był, był zamknięty, czyli mamy ponad sześćset gołębi. Czyli no myślę, że e, myślę, że na tą chwilę nie jest źle. Nie jest źle. E, oby tak się utrzymało. No mówię, jest tu trochę gołębi, które, które naprawdę troszeczkę, <laughs> tro, troszeczkę mnie załamują swoim, swoją niechęcią latania. No nie wiem, jakie, no nie wiem, jakie zmusić do latania. Dzisiaj znowu jednego złapię, wyniosę, e, wyniosę je, je dalej. To są bardzo duże gołębie. E, bardzo duże gołębie.
Wczesne gołębie, które mają już tylko trzy pióra do zwalenia, no i im się nie chce latać. Nie chce im się latać, no ale będziemy musieli je wymusić, bo jeżeli, jeżeli nie, to na tym pierwszej wywózce już go, już go nie będzie. Ale no nic na to nie poradzimy. Jeszcze raz do usłyszenia, dobry lot.